Jesteśmy dzisiaj na w województwie śląskim, niedaleko Pszczyny. Tak jak w całym kraju jest dosyć sucho, ale nasza mieszanka Top Maximus urosła no prawie że w pas. I jest to ulepszona taka wersja mieszanki gorzowskiej, gdzie zamiast ciutkę odjęte jest życicy, a dołożone jest festulolium i właśnie w typie życica. Miłosz, dlaczego?
Postanowiliśmy tutaj zastosować taką zmianę. Przede wszystkim chcieliśmy zwiększyć trwałość tego użytku zielonego. Jeśli chodzi o tutaj naszą zmienioną mieszankę gorzowską Top Maximus, jest to mieszanka, która równie dobrze sprawdzi się w dwuletnim użytkowaniu. Nie tylko, nie tylko jeden rok, ale dwa lata z powodzeniem możemy kosić tą trawę, tak, pielęgnować.
Tak.
Ze względu na to, że mamy zastosowane właśnie festulolium w typie życicy, które będzie odporniejsze na, na mrozy, które będzie też, które ma też po prostu wydłużony okres użytkowania. Dlatego też zostało zastosowane festulolium w typie życicy, aby jednak mimo wszystko zachować jakość i parametry kiszonki. Głównie tutaj też mówimy nie tylko o, o białku, ale też przede wszystkim cukier. Cukier z tego względu, że jednak też no, mimo wszystko jest ważna smakowitość tej paszy. Jeżeli chodzi o, o cukier i o smakowitość tej paszy, dobrze wiemy, jeżeli, to my, jeżeli będziemy mieli ten parametr na, równie na wysokim poziomie jak białko, to też możemy być pewni tego, że nasze zwierzęta bardzo chętnie będą pobierały tą, tą kiszonkę.
Mhm.
Co za tym idzie, duże pobieranie, więcej mleka, lepsze przyrosty.
Mhm. Jesteśmy tutaj na mieszance Top Optimus, naszej jakby najbogatszej w składzie mieszance, bo skład jest no
Pokaźny?
pokaźny. Festulolium typ życica, życica wielokwiatowa, festulolium w typie kostrzewa, dwie odmiany, koniczyna czerwona, tymotka łąkowa, życica, dwie życice średnio późne i późna, życice trwałe. Tak? I, no i to wszystko tutaj robi nam ogromną, ogromną masę. Zresztą widać, jak, tak to, jak to zbudowało.
Tak. Przede wszystkim, tak jak byliśmy wcześniej na mieszance typu gorzowska, czyli na Top Maximusie. Tak jakbyś, tak jak nawet zresztą możemy tutaj popatrzeć, tak naprawdę ta mieszanka, bym powiedział nawet, że niezbyt nam się e, odcina, jeśli, jeśli chodzi o wielkość.
Hmm? Tak.
E, to trzeba sobie powiedzieć, jest to tutaj głównie, głównie udział traw, niewielki udział koniczyny czerwonej, delikatnie na podniesienie białka tutaj powiedzmy później w tej paszy. Zresztą no, no też ją tutaj widać w głębi, tak jak wcześniej wspominaliśmy, na pewno będzie lepiej to widać w pokosie. Przede wszystkim dlaczego taki skład? Tak jak właśnie powiedziałem przed chwilą, tak naprawdę nie odcina nam się ta mieszanka na przykład od mieszanki typu gorzowska, ale jest to Top Optimus, jest to mieszanka, która przede wszystkim będzie mogła być wykorzystywana dużo dłużej. Przeważnie gdzieś tam w, obserwując plantacje w kraju trzy cztery lata z powodzeniem.
Tak.
Tak jak mówimy, pokaźny plon, ale też tutaj mieliśmy coś zasiane w jednym, w jednym momencie, dlatego też tutaj możemy też jasno sobie stwierdzić, że jeżeli mieszanka wieloletnia potrafi konkurować, bym tak to nazwał, z mieszanką typu gorzowska, jeżeli chodzi o tempo wzrostu, także automatycznie też, tak jak zawsze mówimy, nadaje się do, do podsiewu po prostu przez no, szybkie kiełkowanie, szybki, szybki rozwój początkowy.
Mhm. Mhm.
Jeżeli chodzi o tą mieszankę, to tak samo myślę, że tutaj z powodzeniem może też bić rekordy, jeśli, jeśli chodzi o parametry i wydajność, ale przede wszystkim będzie to wydajność nie rok, dwa, ale trzy, a nawet cztery lata.
Trzy, trzy, cztery, pięć lat, tak, no tak jest.
Wszystko, wszystko zależy też od tego, wiadomo, jakie będziemy mieli warunki, tak?
Mhm.
Co roku nam się to może nie, że wszystko diametralnie zmienia, ale ciężko spo-, spotkać pod rząd takie, takie same lata.
Mhm.
Jeśli o to chodzi, tak jak wspomniałeś, dosyć pokaźny skład. Pokaźny skład z tego względu, że jest to mieszanka, na, gdzie może być uprawiana praktycznie w każdym regionie Polski.
Mhm.
Stąd też skład jest dobrany tak, aby mimo wszystko, gdzie jeden gatunek idzie słabiej, drugi miał, miał możliwość pójścia lepiej w różnych, różnych regionach Polski. No co też nam właśnie zagwarantuje no, taki efekt, jak, jak widzimy tutaj.
No i liczymy na cztery pokosy, nie? Tak, w ciągu, w ciągu sezonu.
Jeżeli, jeżeli będzie, będzie woda i, i, że tak powiem, te trawy będą miały co jeść, czyli odpowiednie nawożenie, to myślę, że nie będzie tutaj żadnego problemu, żeby takie cztery, cztery pokosy wykonać.
Tak. Cztery pokosy zrobić. Mhm.
Zwłaszcza, no, że no tutaj początek maja już, już kosimy, także naprawdę mamy dużo, dużo czasu.
A tutaj jesteśmy na naszej chyba najszybciej, znaczy nawet nie chyba, najszybciej rosnącej mieszance. E, nazywa się nieprzypadkowo Top Tempo, tak? I w swoim składzie ma festulolium w typie życica, życicę wielokwiatową i życicę westerwolską. Dobra, to powiedz nam, Miłosz, dlaczego taki, dlaczego taki skład?
Muszę cię też poprawić, bo powiedziałeś na początku, że na naszej najszybciej rosnącej, ja bym powiedział nawet, że chyba jedna z najszybciej rosnących w ogóle mieszanek na rynku. Tak to, tak to można ująć.
Aha, aha.
Zresztą no stoimy, ja akurat mam metr...
No jest, jest początek maja, nie?
Tak, ja mam, ja mam metr osiemdziesiąt, równiutkie i no i można popatrzeć do, dokąd te trawy są. Jeżeli chodzi o Top Tempo, no naprawdę można, tak jak wcześniej też w sumie rozmawialiśmy o Top Optimusie i to, Top Maximusie. Tutaj patrząc po łanie, Top Tempo jest jeszcze troszeczkę wyższe. Głównie mamy trawy bez udziału motylkowatych, także tutaj też przy dobrym nawożeniu, przy wodzie naprawdę te, ten plon możemy budować potężny, bardzo szybki odrost w, krót, w krót, bardzo krótkim czasie. Mieszanka też oczywiście nadaje się do, do podsiewów z tego względu.
Mm. A, tak.
Myślę, że tutaj na Top Tempo w tym roku przy tak wczesnym koszeniu, jeżeli ona już jest w takim, w takiej fazie, w takim stadium, już możemy zobaczyć, no tutaj akurat, tu już dobrze widać, że jesteśmy troszeczkę spóźnieni, bo, bo tak jak widać zaczyna nam się kosić.
Mhm, mhm.
Także jesteśmy trochę spóźnieni ze skoszeniem. No, tak jak mówiliśmy, warunki atmosferyczne i tak dalej nie, nie pozwoliły nam tutaj na wcześniejsze, na wcześniejszy pokaz w gospodarstwie. Ale do czego zmierzam? Jeżeli teraz y, mamy spóźnione koszenie, powiedzmy, myślę, że gdzieś około półtora tygodnia, dwa, to nie wiem, czy nawet bym się nie, nie skusił o powiedzenie tutaj, że gdybyśmy to skosili jeszcze dwa tygodnie wcześniej, to pięć pokosów jestem pewien, no ale, ale przy dobrym roku nie wiem, czy nawet nie moglibyśmy się zakręcić koło szóstego, bo naprawdę, naprawdę wygląda y, imponująco.
No. Mhm.
Jeśli o to chodzi. Zresztą <clears throat> tutaj akurat na początku, tak jak stoimy, widać, no, jaka jest, powiedzmy, potężna. Tam dalej, no tak jak sam widzisz, ona się już po prostu nawet kładzie, tak? Już jest tyle tej masy.
Mhm.
Myślę, że tutaj naprawdę, gdybyśmy wjechali z tym plonem na wagę, to wielu, wielu z dzisiejszych rolników, którzy przyjechali na dzisiejsze pokazy, na nasze dzisiejsze małe szkolenie, no by się naprawdę zdziwiło, ale to myślę, że też będzie bardzo dobre do pokazania.
No.
Jak będziemy zbierali, tutaj akurat dzisiaj będzie to prasowane w bele, ta zielonka, ale to też myślę, że będzie dobrym odzwierciedleniem, jak będzie kulka za kulką wypadała, a zwłaszcza, że, że tutaj mamy maszyny, można powiedzieć, topowe, jeśli chodzi o, zgno, o zgniot i ta wielkość i waga bel na pewno będzie ogromna, a patrząc po tym, jak dużo będzie tych, tych balotów samych, też to, to naprawdę nam to nawet poglądowo pokaże, że, że tutaj no, powinna wyjść torpeda, jeśli o to chodzi.
Mhm. No, tu będzie masy, nie?
Nawet nie powiem, że powinna wyjść, bo patrząc na to, co tutaj mamy, to wyjdzie na pewno.
Bo wyjdzie, wyjdzie na, wyjdzie na pewno, nie? Znaczy, w ogóle taki jest cel, taki był cel w ogóle, prawda, stworzenia tej mieszanki. Miała być szybko rosnąca, E, dająca maksymalne uzyski w momencie, kiedy brakuje nam, powiedzmy sobie, paszy, tak? I już w tym momencie widać, że te kukurydze tak trochę kuleją, a, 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 a przy braku jakby dostępu po prostu do paszy, no to to jest bardzo szybkie uzupełnienie.
Tak. Tak.
E...
Też jest bardzo dobrą alternatywą, jeśli chodzi, tak jak zawsze mówimy o międzyplony, e, bo jeżeli mamy podjętą późną decyzję, póź, późna, póź, późna jesień, mimo wszystko coś tam zebraliśmy, na przykład bardzo późno, na przykład kukurydzę na ziarno, zebraliśmy e, późno, a, późno na siew traw, ale, ale stosunkowo jeszcze wcześnie na tyle możliwe, żeby coś posiać.
A, no. Mhm. Mhm. Coś posiać. No to wtedy...
I na przykład wtedy mieszanka Top Maximus typu gorzowska z udziałem motylków będzie, będzie ryzykownym mhm. rozwiązaniem, jeśli chodzi o siewy, ze względu na rośliny motylkowate, Top Tempo, szybkie, szybki wzrost, brak roślin motylkowatych, będzie na pewno to pewniejszą opcją, jeśli, jeśli chodzi o takie rozwiązania.
Tak, czyli, czyli na te późne siewy, jak i też e, bardzo wczesne, no i w ciągu praktycznie całego sezonu, tak?
Bardzo wczesne. Dokładnie.
Gdzie by, kiedy byśmy nie mieli wolne pole, potrzebowali Top Tempo, możemy dawać i, i ona maksymalnie tam, przecież te życice to, to nieraz już potrzebują tam osiem tygodni, tak? Tylko żeby, żeby um, od, od siewu do, do zbioru pierwszego, nie? Do pierwszego pokosu.
Zgadza się.